Dlaczego nie modlimy się za Boga Ojca? Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, kiedyś namawiałem Was do tego, abyście zamawiali siódmego miesiąca intencję, aby Bóg Ojciec był bardziej znany, czczony i kochany. Pewna osoba zadzwoniła do mnie z wiadomością, że ksiądz nie chciał od niej przyjąć intencji na siódmego. A pytam, jaką intencję podałaś? I ona mówi, no żebyśmy się pomodlili za Boga Ojca. I mówię, no bardzo dobrze, że nie przyjął tej intencji, bo ona jest błędna. Oczywiście nigdy nie modlimy się za Boga Ojca, dlatego że Bóg Ojciec jest wszystkim, jest pełnią i Jemu naprawdę nic nie potrzeba. Modlitwa jest w pewien sposób, czy msza święta wstawiennictwem, dziękczynieniem, ale Bóg wszystko ma. My modlimy się do Niego, bo On jest źródłem wszelkich łask. Tak czy inaczej, intencja, aby Bóg Ojciec był znany, czczony i kochany, często spotyka się z niezrozumieniem u wielu kapłanów i chociaż przyjmują te intencje, to często z takim wielkim zdziwieniem. Nie ma się czemu dziwić, dlatego że w większości w naszych kościołach zamawiamy intencje szczególnie za zmarłych. I to są najczęściej spotykane intencje. Czasami modlimy się za żywych, dziękując Panu Bogu za błogosławieństwo, za lata i bardzo rzadko modlimy się, przepraszając Pana Boga za nasze grzechy, za różne słabości, zaniedbania. I stąd się bierze to, że intencja, aby Bóg Ojciec był znany, czczony i kochany, jest taka troszeczkę dziwna. Ale żeby wam to wytłumaczyć i też samemu sobie poukładać to wszystko, pragnę się dzisiaj pochylić nad tym. Zobaczcie, ta intencja jest bardzo mocno wpisana w modlitwę Ojcze Nasz. W modlitwie Ojcze Nasz pierwsza część odnosi się bezpośrednio do Boga. I mówimy Ojcze Nasz, Ojcze. W tej intencji, aby Bóg Ojciec był bardziej znany, pierwsze znany, żeby ludzie znali, że Bóg nie jest kimś dalekim, odległym, jakimś srogim, tylko że jest Ojcem. To jest podstawowa jakby ta intencja, aby był znany jako Ojciec, jako ktoś, kto jest w niebie, kto jest wszechmocny, ale kto nie jest tobie wrogi, kto jest twoim Ojcem. I to jest bardzo pierwsza podstawowa rzecz. Drugie, modlimy się, święć się imię Twoje. Święć się, czyli niech będzie czczone Twoje imię, niech będzie uwielbiona Twoja boskość i Twoje ojcostwo, i Twoja dobroć, Twoja miłość, Twoje miłosierdzie.
Więc mówimy, święć się imię Twoje, czyli niech będzie cześć oddawana Twojemu imieniu. I trzecie, aby był bardziej kochany. W Ojcze Nasz mówimy, niech przyjdzie Twoje królestwo, jako w niebie, tak i na ziemi. Niech się spełni Twoja wola. Niech będzie wypełniona Twoja wola. A czymże jest miłość? Jak nie pełnym zawierzeniem się woli Bożej, jak nie wypełnieniem tego, co Bóg chce. Przecież miłość okazujemy przez wypełnienie tego, co Bóg od nas chce. Tak nas uczył Jezus. Będziecie mnie miłowali, jeżeli będziecie wypełniać wolę Ojca mojego. I to, co Jezus nam pokazał. I dlatego, wiecie, kiedy modlimy się, żeby Bóg Ojciec był bardziej znany, czczony i kochany, to tak naprawdę modlimy się za nas samych. Zobaczcie, jak my często mało prosimy i zabiegamy o to, żeby nasza wiara, nadzieja i miłość była większa, żebyśmy bardziej znali Boga, żebyśmy bardziej Go poznali, kochali, czcili. To jest modlitwa za nas. Także zamawiając tę intencję, aby Bóg Ojciec był bardziej znany, czczony i kochany, modlimy się za siebie samych, za cały świat, aby cały świat poznał Bożą miłość Boga Ojca. Jest to jednocześnie bardzo mocno intencja taka misyjna, która nam uświadamia to, że wielu ludzi jeszcze na świecie nie zna ani Boga Ojca, ani Jego Syna Jezusa Chrystusa, ani Ducha Świętego. Dlatego też ta intencja jest bardzo potrzebna. I zachęcam Was do tego, abyście się w swoich prywatnych modlitwach o to modlili i żebyście też, jeśli to możliwe, zamawiali te msze święte. U nas w Tarczku każdego siódmego miesiąca o godzinie 20 jest msza święta, na którą przychodzi grono osób, które te intencje wzięły sobie do serca i o 20 można w niej uczestniczyć w siódmego każdego miesiąca. Jeżeli to wypada niedziela, jest to suma. Drodzy, też trwają w tej chwili rekolekcje maryjne, ale lada chwila już zaczną się rekolekcje o Bogu Ojcu, które są bardzo, bardzo potrzebne. Na naszej stronie internetowej Oto Matka Twoja już są zamieszczone linki do tej grupy. Zachęcam Was, żebyście rozprzestrzeniali tę wiadomość o tych rekolekcjach. 33-dniowe potrwają do 1 stycznia, także rozpoczniemy albo zakończymy stary rok, a nowy rozpoczniemy zawierzeniem się Bogu Ojcu. Czyli tak można powiedzieć, że cały Adwent będziemy przeżywać z Bogiem Ojcem albo w łonie Boga Ojca razem z Najświętszą Maryją Panną.
Drodzy, zachęcam Was do tego i proszę też o modlitwę za kapłanów i za mnie też. Czy ja znam, czczę i kocham Boga Ojca? Uczono mnie wiele, sam się uczyłem, szukałem i mam jakiś obraz Boga Ojca, ale czy Boga Ojca ktośkolwiek zna do końca? Czy Go poznał takim, jakim jest? Jezus Chrystus jest jedynym Synem, który zna Boga Ojca, widział Boga Ojca, który nas o Nim pouczył. My poznajemy Boga tylko częściowo. Poznajemy Go przez Pismo Święte, przez poznawanie Jezusa Chrystusa, przez lekturę świętych. Poznajemy Go wreszcie na modlitwie, ale zawsze jest to częściowe. I mówimy o Nim może czasami błędnie, nie takim, jakim On jest, ale kiedyś już w Królestwie Niebieskim spotkamy Go i zobaczymy takim, jakim jest. Odczujemy Jego bliskość. Wiecie, to tak dziś to ja wam tak opowiadam i podczas tej rekolekcji też tak opowiadam, tak jakbym wam opowiadał o dalekich krajach, o których sam słyszałem i które może na zdjęciach widziałem, ale w którym nie byłem i którym wy też nie jesteście. Ale celem tej opowieści jest to, żebyśmy się wybrali w tę podróż i sami zobaczyli te piękne rzeczy, o których tam opowiadamy. Piękny dom, w którym mieszka wspaniały gospodarz. I już go nie znali tylko ze słyszenia, z opowiadań, jak o dalekich krajach i o mieszkańcach tych krajów, ale żebyśmy poznali jego dom, weszli do niego, poznali jego gospodarza, rozmawiali z nim, byli z nim, ale nade wszystko, żebyśmy się przytulili do jego serca, żebyśmy doznali tej jego ojcowskiej miłości. I dlatego zapraszam was w tę wędrówkę do Boga Ojca, abyśmy go wszyscy, żeby cały świat go poznał, uczcił i pokochał takim, jakim jest, Boga Ojca. Przez wstawiennictwo Najświętszej Marii Panny, córki Boga Ojca, która najlepiej go zna, bo już tam jest, już go ogląda, już cieszy się chwałą zbawionych w niebie. Chcę was pobłogosławić w imię Trójcy Świętej. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Na stronie otomatkatwoja.info znajdziecie linki do grup rekolekcyjnych o Bogu Ojcu.